Szósta edycja Europejskiego Kongresu Gospodarczego w Katowicach odbędzie się w dniach od 7 do 9 maja. To czas wyjątkowy. 9 maja obchodzony jest Dzień Europy. Mija też 10 lat od największego w historii rozszerzenia Unii Europejskiej o 10 państw, w tym kraje Europy Centralnej i Republiki Nadbałtyckie. To także ważny czas ze względu na aktualne wydarzenia i nowe okoliczności, w jakich znalazła się Polska, Europa, świat.
Polska ma siłę głosu. Siłę głosu inicjowania poważnej debaty i szukania razem z nami i poprzez nas dla całego świata, dla Europy, ale przede wszystkim dla nas skutecznej odpowiedzi na wyzwania globalne.
W tym roku chcielibyśmy, żeby tym hasłem wiodącym były rozmowy pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską na temat otwarcia handlowego. Od tego oczywiście jest bardzo blisko i nie da się ich prowadzić bez rozmowy.
Europa wobec wyzwań globalnej konkurencji, nowe unijne finanse, polityka przemysłowa i energetyczna, migracje i rynek pracy, transatlantyckie partnerstwo w dziedzinie handlu i inwestycji oraz globalna ekspansja polskich firm. To główne nurty tematyczne Europejskiego Kongresu Gospodarczego 2014 w Katowicach. Już za 40 dni o tym, co najważniejsze dla gospodarki, debatować będą czołowi politycy, przedsiębiorcy, eksperci i naukowcy.
Staraliśmy się zaprosić w związku z tym bardzo istotnych gości pod te tematy, więc wszystko wskazuje na to, że jeżeli chodzi o porozumienie Unia Europejska, Stany Zjednoczone, będziemy gościć głównych negocjatorów po stronie unijnej i po stronie amerykańskiej, czyli te duże, ważne negocjacje między innymi będą się odbywać tutaj podczas kongresu w Katowicach.
Ta dyskusja tutaj w Katowicach, również w obecności negocjatorów tej umowy, ale też ważnych aktorów gospodarczych ze strony polskiej czy europejskiej, myślę, będzie niezwykle ważne właśnie w przeddzień tej wielkiej politycznej zmiany w Europie.
Poprzez te kontakty, które tu nabywamy, także w tym wymiarze ludzkim, bardzo konkretnym, różnych organizacji, Unii Przedsiębiorców, daliśmy, myślę, zupełnie nowy pomysł i nowy mechanizm łączenia tych spraw, nowego rachunku europejskiego. Tego, co jest naszą powinnością, ochrony klimatu także dla naszych przyszłych pokoleń, z tym, co musi być racjonalnością, czyli chronienia naszych elementarnych interesów, aby procesy modernizacji i restrukturyzacji europejskiej gospodarki nie polegały na wycofywaniu gospodarki i przemysłu z Europy.
Aby przekonać Europę do tego, że nasze doświadczenia w Europie Środkowo-Wschodniej są cenne dla wszystkich Europejczyków. Bo przecież od dawna przestrzegaliśmy przed sprawą wiązania się zbyt daleko idącego energetycznego ze wschodem Europy, Nad koniecznością budowy wspólnego rynku niezależności energetycznej właśnie u nas, w tej części Europy, mówiło się najczęściej i widać, że te nasze przestrogi nie były bezzasadne.
Już 8 kwietnia w Katowicach z udziałem prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego odbędzie się konferencja wprowadzająca do Europejskiego Kongresu Gospodarczego 2014 Polska droga do gospodarki niskoemisyjnej.
Też właśnie te tematy proponowali i w ramach tych tematów będą zabierali głos, bo jeżeli